Jutro o godzinie dziesiątej trzydzieści z tego miejsca polscy piłkarze wyruszą w podróż do Sewilli na mecz, który, tak jak w kilku poprzednich przypadkach, drugi mecz w turnieju będzie tym meczem o wszystko. Dzisiaj piłkarze mieli trening na stadionie w Gdańsku, trenowali około godziny. Na zajęciach brakowało tylko Łukasza Fabiańskiego, leczącego uraz mięśniowy. Na treningu był obecny prezes Zbigniew Boniek, który później odpowiadał na pytania dziennikarzy. Boniek w dalszym ciągu wierzy, ufa trenerowi Paulo Sousie. Powiedział, że chciałby, żeby w Polsce było przynajmniej dziesięciu piętnastu trenerów z takim podejściem i preferującym taki styl grania jak y, trener Sousa. Na pytanie dziennikarza, czy zamierza zwolnić, zwolnić Sousę, jeśli nie wyjdziemy z grupy podczas Euro, powiedział stanowczo, że nie ma takiej możliwości. Później odbyła się konferencja z Janem Bednarkiem, który był bardzo pozytywnie naładowany. Twierdził, że drużyna będzie walczyła, że chce zmazać plamę, którą dała w meczu ze Słowacją. Bardzo optymistycznie podchodzi Bednarek do tego spotkania. Twierdził, użył zwrotu, że polska huzaria zatrzyma hiszpańską armadę na stadionie w Sewilli. Trudno dosyć wierzyć i być optymistą, że tak będzie, ale dopóki piłka w grze, miejmy nadzieję, że takie, ta, taki rezultat korzystny dla reprezentacji Polski, przynajmniej remis jest możliwy i w niedzielę do tego hotelu piłkarze powrócą z punktami, które przedłużą szansę na awans do kolejnej rundy.